A więc witam. Pierwsze grzyby, jakie znalazłem, których nie zbieram, to są maślaki. Dzisiaj jest dwudziestego dziewiątego października. Popadało troszeczkę. Jest ciepło, a więc mówię, pojadę na spacer zobaczyć, czy coś się jeszcze da znaleźć w tym lesie. No i proszę zobaczyć, jaki piękny borowik szlachetny. Więc dopiero przyjechałem, więc jeszcze idę. Nie spodziewam się dużych, jakby to powiedzieć, zbiorów. Może podgrzybki rosną, ale nie borowiki. Borowiki to miesiąc temu dobrze rosły, dwa miesiące temu był początek, a teraz to już jest po prostu końcówka. A więc to jest mój pierwszy borowik i zobaczymy, czy ostatni. Gdyby Was interesowało, czy zdrowy, to proszę zobaczyć. Zdrowiutki. Skoro przyjechałem do lasu, a nie ma borowików szlachetnych, a w tym roku nie jadłem jeszcze maślaków, to może by tak chociaż spróbować, jak smakują maślaki. O, przekroję. Patrzcie się, jaki piękny. Jaki piękny maślak. Biorę. Biorę, podsmażę i sobie zjem z czymś tam. Z jajkami albo z czymś tam. Ale zobaczcie, jaki piękny. Jaki piękny maślak. A więc biorę. Skoro nie ma tych borowików szlachetnych, a rosną maślaki, no to co zrobić? Nie brać takich ładnych maślaków? Zobaczcie się, jakie ładne, młodziutkie, dorodne, ładnie się trzymają, pięknie. Tutaj go ciachniemy i zobaczcie się, jaki piękny maślaczek. No, no aż szkoda zostawić. Tutaj jest drugi maślaczek. O, patyk mi tutaj przeszkadza. Jakiś jeden uparł się i nie daje po prostu mi tutaj pracować w lesie. No, tutaj mamy drugiego maślaczka. Zobaczcie się, jaki ładny. Tutaj mamy trzeciego maślaczka. Proszę bardzo. Tutaj mamy czwartego maślaczka. No biorę, no. Piątego maślaczka. Piąty.
Piąty maślaczek. Tutaj już mam pięć maślaczków. Tutaj mamy następne pięć maślaków. O, muszę wyłączyć, zrobić sobie zdjęcie. Mam pięć. I tutaj mamy następny maślaczek. Piękniutki. Następny maślaczek. Powiem szczerze, dawno już yy, nie zbierałem maślaków, bo trzeba obierać tą wierzchnią warstwę tej skórki, ale z tego co wiem, to są dobre do jedzenia i że są takie ładne, śliczne. No to borowików nie ma szlachetnych, no to mamy jeszcze tutaj kolejny piękny maślaczek. O, widzicie? Same maślaki. No i mamy parę maślaczków. A więc tak wyglądają maślaki i jeden borowik szlachetny. Są już umyte. Teraz pokroję, a potem smażenie. Tak wyglądają maślaki po przekrojeniu. No i teraz przekroję tego największego maślaka. Maślaki już pokrojone. No i znowu smażymy maślaczki. Dużo wody, musi to wyparować. A wody full. Maślaki pływają jak ryby w wodzie. A borowik szlachetny pokroiłem i położyłem sobie na grzejniku do wyschnięcia. Cząber i odrobina soli. Prawie gotowe.